Uwaga! Urbex polega na eksploracji niewidocznych lub niedostępnych części ludzkiej cywilizacji. Stosujemy zasady zostawić miejsce takie, jakie się zastało. Nie niszczyć, nie kraść, nie dewastować. Podczas urbexu czyha na nas wiele niebezpieczeństw, o których dużo osób nie ma pojęcia. Bez odpowiedniego przygotowania nie próbujcie tego sami. Pozdrawiamy, grupa Urbex Moją Pasją.
Witajcie, moi drodzy. Po eksploracji opuszczonego hotelu Legii zapraszamy Was do budynku, który znajduje się zaraz obok, czyli opuszczonej restauracji olimpijskiej, która istniała w Warszawie przez wiele, wiele lat. Restauracja specjalizowała się w organizowaniu imprez okolicznościowych i plenerowych. W tym miejscu również przebywało wielu znanych sportowców, którzy gościli w dawnym hotelu, który znajduje się właśnie obok. Nie wiadomo dokładnie, w którym roku restauracja została opuszczona, ale przyjmuje się, że mniej więcej w tych samych latach co hotel Legii. Zapraszamy Was do tego magicznego, acz niestety zdewastowanego przez ludzi czas miejsca. Dobra, to teraz jesteśmy na dworzu. Hotel jest tam, a tu jest restauracja olimpijska.
Jego
Boom. To masz nowy telefon, by the way.
Nie, patrz mi.
Patrz, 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 patrz.
Nie?
Patrz,
Co już nie, nie ma tej kobiety, tej co stała, ta kobitka z tym dzieciaczkiem?
No, no raczej nie, bo tutaj stała na tym.
Samochód będzie opuszczony. Damian, samochód opuszczony jest.
Gdzie?
Tam.
Samochód?
Od dołu możemy najpierw zacząć. I wejdziemy do środka.
Ty, no coś tu stoi rzeczywiście. Czekaj, bo Rafał tam do środka wszedł, może zawołać go, co?
Rafał, kono na moment.
Nie słyszy.
Rafał!
Dawaj tędy, tutaj idziemy na razie.
Chodź na dwór!
Do fury najpierw.
To tak jakby coś strefa chroniona.
Patrz, dwa samochody. Ale zarąbiście.
No jest bryka, jest.
I opuszczony kosz od kosiarki.
O, widzisz?
Nagraj to.
Tak,
Opuszczony kosz od kosiarki. To jest kurwa atrakcja. Nie, nie ma się tam.
to kanał był.
No nieźle to wygląda, nieźle.
To jest Maserati.
A silnik jest.
Nie zabrali?
No. I gdzie jedziemy, panowie?
Do Łodzi.
Do, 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 o, do Łodzi, no. Koło zabrali. Na czym on stoi w ogóle?
Tutaj podparty jest cegłami, widzisz, tymi kamieniami tutaj. Nic nie ma, wszystko rozkradzione, wytłuczone.
Cała elektronika.
Wszystko poszło się walić.
Szyby.
Szkoda.
A to jakbyś porobił zdjęcia, jak możesz.
No to masz mój telefon i sobie porób, jak tam uważasz.
Swoim aparatem. Co?
Widzisz?
Później...
Bryki, nie? Opuszczone. Rozwalone. Ładnie, ładnie. Nam się udało to miejsce odkryć. Dostawczak opuszczony. Się nie spojrzałem, jaka tam ta ma... O, jaka tam ta marka była samochodu. Muszę się zaraz wrócić, zobaczyć z ciekawości.
Ja coś włączyłem się, bo testowałem do tego.
Szkoda samochodu, no ale co zrobisz? My tu nic złego nie robimy, wiadomo. Nie dewastujemy, nie kradniemy, tylko patrzymy. To obok nowe budynki mieszkalne. Jaka była marka tego samochodu? Nie zwróciłeś uwagi pewnie.
Nie.
<laughs> Nie ma w nim znaczku, znaczek zerwany. Ale na pewno kombi.
No nie działa, tak?
Od środka tam jeszcze, Dawid, spróbuj.
Co?
Nie, do Dawida. Mówiłem do Dawida.
Dętki od rowerów, jakieś kupony.
Muzyki w środku nie będzie, bo rozjebali kolumny.
Jeszcze jest te znaki. Dorwę cię w pięć sekund, że pies to jakiś był.
Tak, no to pewnie chyba ten, chyba złomiarz. <laughs> Patrząc na miedziuchę, dorwę cię w pięć sekund.
W pięć sekund to może krócej niż pięć. Trzeba by zmierzyć, ile pies dorywa, nie?
No zależy od dystansu.
Tak, jaki dystans, nie? Gdzie pies się znajduje.
No
Fajna, fajna sprawa.
no. Ale też, kurde, też czuję, że to krótko stosunkowo było, bo bardzo szybko to rozpieprzyli.
A kobitka?
Bo był jeszcze okres, że tu prąd działał. Ale to też rozjebano na pokrytku.
Ale tu ładnie. Fajne te, te kamienne takie.
Tak.
O, naprawdę ekstra.
Inaczej, było ładniej.
Tak, było ładnie.
Nie tak.
No, za czasów świet... Za,
Te kolumny wisiały przy...
za czasów świetności na pewno było ładnie.
No. Mogę zaraz wam pokażę, bo te kolumny wisiały przy suficie tam. A tam wisi jeszcze kawałek jednej.
No.
I mi się tu udało włączyć. To mam nas nagrane.
Ale ba.
Fajne, nie? Patrzcie, co tu się dzieje.
Ale fajnie to wygląda.
No, fajne takie te kamienne te. Ściana taka fajnie zrobiona. Tu głośniki jeszcze wiszą, ale zepsute.
A, tu zaraz pójdziemy.
No.
Co?
Co? A, dobra. <laughs> Nie no, to teraz ci pokażę tam po prostu jak wygląda.
Tu jakiś głośnik wisi, ale już rozwalony, co?
No, więc tego nie ten, nie, nie, nie włączę.
Nic z tego nie będzie.
Można spróbować, bo tam te przewody wychodziły od tego. Ale w sumie tak, bo tylko jeden wisi, teoretycznie dwa się powinny odpalić.
A tutaj co było?
Chyba że ukradli kable. A tak, ukradli kable po prostu.
Jakaś scena.
O.
Właśnie.
Zobacz na to tam tutaj. To jest ta zwykła do zobaczenia.
To była restauracja. Gotowali tutaj dla ludzi żarcie. Instrukcja o obsłudze B H P wyparzenia do naczyń. Wyparzacza. Przepraszam. Tam jakieś drzwi.
Pewnie jakieś zaplecze, była jakaś kuchnia, no ładnie, o jejku. Chodźcie, tu w kuchni jestem. Chłopaki.
Ale lodówek było od groma.
Tu jest, Dawid, chodź tutaj do mnie. Tu jest fajnie. Podążaj za mym głosem.
Słyszę.
Prosto, prosto, ciepło, ciepło. O, witam cię.
Tamto miejsce jakbyś poszedł, co ja byłem przed chwilą, to jest bardzo.
No zaraz tam pójdę. Patrz, lodówki tu są te od piw.
No to widziałem.
Widziałeś, tu już byłeś?
No.
Patrz, warka. Tutaj, dawaj.
A pa, jeszcze piwo w lodówce.
<laughs> Ale tyskie, nie zgadza się. Nie warka. W Japonii to by, w Japonii to by pewnie wszystko jeszcze w lodówkach było, nie? Jakbyśmy byli w Fukushimie.
Spodnie.
No właśnie, wszystko było, byłoby w lodówce to prawda.
No tak, w Japonii jakbyśmy byli w Fukushimie, gdzie Urbex History, to wszystko by w lodówkach było. Nawet nie naruszone te żarcia, wszystko. Bo i tam nic nie dotykają.
O.
Spojrzał tutaj, to nie mogę tak.
Inaczej, Japonia to jest inna kultura niż Polska jednak.
Dlatego mówię, nie?
No, no bez wątpienia.
Tam nie dotykają, co nie ich, kurna, i nie kradną. A to wszystko u nas roznoszą.
A tutaj roznoszą.
Wszystko na złom wynoszą.
Dobra.
Roznoszą, wynoszą. Tu pewnie byliście, co przed chwilą?
A, znaczy, nie, znaczy ja byłem, coś chodziłem w sensie tutaj, bo myślałem, że wyjdę tamtymi drzwiami, ale okazało się...
Tam jest, wiem, że idź tędy.
Masz tą latarkę?
O kurwa, widzieli tutaj całą, całą, całą kamerę. A to jest ten, od centrali alarmowej?
Patryk?
A nie, to jest ten moduł... A nie, to jest centrala. A nie, to jest moduł powiadamiania od alarmu.
Dzięki. Włączamy alarm.
Znaczy już nie ma co włączyć.
A są jeszcze takie miejsca, gdzie podobno alarmy?
A, to jest od tej strony, żeby tutaj iść. Jest zejście, zejście pod, pod ziemię, wiesz?
Tak. Ale tam jest taki kurwa syf po prostu i żygać się chce.
Tam tak.
Pod ziemią?
Tak, to po prostu...
Znaczy w sensie w piwnicy. Pod ziemią.
Tak, dokładnie tak.
Zobaczcie. Płyty kolejne jakieś Samsunga.
Tutaj.
Tam już będzie smród. O i napęd od laptopa, a nie, to jest tak, od laptopa ten... To jest ta część.
Ten, no, no napęd płyt, no do płyty, nie?
No, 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 no.
Nośnik. D V D R R V.
Włącz, tak?
Ile, to sobie wyobraźcie, ile w Czarnobylu można skarbu znaleźć.
Nic ja wiem.
Rzeczy. No, zależy, co człowiek szuka, nie? Czego chce tam, tam osiągnąć w tym miejscu.
W szkole jest dużo rzeczy.
W szkole tak, słyszałem, że dużo. Ty byłeś, to widziałeś, nie?
No a też wiesz, przez cztery, przez cztery dni, raz, teraz biega drugi raz.
Ile razy byłeś tam? Raz?
Damian.
Patryk.
Jak już raz pojedziesz, to będzie to każdy co, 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 co roku chciał jechać. Chociaż ja już byłem w tym roku, ale
A jak tam jest z promieniowaniem już praktycznie w ogóle?
W ogóle no.
znaczy są jakieś hotspoty, ale to ten, ale to...
Nieszkodliwe.
Nie, nie.
A ty byłeś w masce, czy normalnie tak oddychałeś sobie?
No ale tak oddycham, za wyjątkiem, za wyjątkiem szpitala. Bo tam dużo się pyliło, jak spadło, jednak coś się tam zabezpieczyć.
Aha. O, ale tu burdel rzeczywiście.
No. Kurwa.
Mm.
O ty zobacz na to.
Kurno.
Hmm. Zobacz, jakie obłupane.
Wszystko tutaj rozpierdzielili.
Ale to trochę takich rzeczy zostało. Nie widzę, że zbierane.
No to
O, kopak od Volkswagena.
towarowo. A Skody nie ma?
No nie ma Skody, widzisz, twojej.
Ja, ja bym zgarnął jeden kołpak od Skody.
No nie ma, przykro mi, tylko od Volkswagena jest. <laughs>
Kurwa, no jakby znaczek zmienić.
Naklej z naszych schody.
Gramofon.
Tak. Wydrukuję i przykleję kropelkę.
Chcecie gramofon?
Ale tu wody jest od gruma.
Gramofon?
No.
Co? Gramofon tam macie? Dobrze słyszę?
No.
To już do was idę. Jak macie gramofon, to je zaraz pobawimy się. Gdzie go macie, ten gramofon?
Tu jest gramofon, a tu ten
Chyba te części od kompa.
Głośniki od gramofonu.
Pa, tam drukarki.
O, tu też coś. O! Tu też są maszyny. To pralka, czy mi się wydaje? Pralka. Electrolux W E pięć pięć M P. Proszę bardzo. Jakaś tu pralnia była, czy coś?
Internet sprawdzałem. A zasilacz od komputera jaki zardzewiały.
Patrzcie, co my tu mamy. Ile sprzętu. Farby. No, dawno takiego urbexu fajnego nie mieliśmy, że tyle rzeczy znaleźć. Naprawdę, zawsze jakieś puste miejsca. A tu jeszcze...
Zobacz, gramofon tutaj, w tym miejscu.
Rzeczywiście. Włączamy jakąś starą muzykę. Jakaś kasa.
Ale
To paliło mocno.
Też jestem już tak na znaczy wcześniej, tak tak w sensie, nie wiem, tam dwa czy ja tam w jakichś takich bunkrach bardziej w okolicy jeździłem.
A te farby śmierdzą. Jakieś upuszczalniki, czy chuj wie, co to jest.
O, to jest model. O. Co to jest chyba, ale chyba ten ten jak się nazywa? Ethernet over S V D.
Ale stare kasety fajne.
Czyli to jest.
Jakie zespoły?
ZAiKS. Yy...
Oj, <laughs> od razu.
No to raczej to nie zespół.
Wiem, że nie zespół. <laughs> Tylko ZAiKS to wiadomo, o czym się zajmuje, nie? O, tu okrągła dziesiątka Radia Z.
No.
Szkoda, że nie mam kaseciaka w składzie.
A tutaj już leci.
Wiesz, gdyby ludzie tak nie rozpieprzali, to nie byłoby to problemem, żeby to włączyć, bo można było to na miejscu włączyć. A
Właśnie.
Jak jest było wrześnięty pewnie.
teraz a jest tak wszystko rozwalone, to...
No, chłopaki, naprawdę tutaj można sporo znaleźć kaset starych.
O, patrzcie, historia Radio Budzik. Tak. No chyba co?
Aha, dzwonią.
E, nie, jestem na odwrocie, co?
Dobra, lecisz tam.
Kończymy?
Tak, kończymy na zewnątrz. O, latarka urbexowa.
No, może ktoś zgubił. Nie, raczej nie włączysz światła.
A, no.
Oj, pająk, zobacz, jaki wielki.
No, leć.
Nie, to nie
Tam.
<laughs> Nie dobra,
teraz
Litra.
schował się. Przestraszył się światła.
no już w zastanowieniu, że tak powiem. Nie no, ale jakoś to tak.
Jakaś farelka, czy co takie wygląda jak farelka? Stara to.
No dobra, to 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 siemanko, no to...
Takie coś podobne jak ogrzewacz.
Nie wiem, nie wiem, co to może być.
Ale co? Gdzie?
To, to wygląda jak taka farelka stara.
No, bo tak by to była raczej taka forelka. I obok te takie gwoździe.
A i tutaj nie robiłem zdjęcia.
Pamiętam takie te farelki, takie te duże, takie, albo te pralki franie.
A to latarka grzeje fajnie.
A tu co mamy? Wow. Dziura.
Dobra.
Dobrze, że nie duża dziura.
No. I pralki.
Patrole. Nie, nie, nie.
Tam była właśnie, no tam była, możesz porobić. Tu już byłem, dobra. Zalane.
Co tam się prąd jest?
No, elektrownia włączyła.
Tak, ta, ta, ta w Łodzi.
Rachunki, rach, rachunki zapłacone. <laughs>
Ty wiemy, do Łodzi sobie się pierdolą.
Jakaś klucz, klucz, szafka na klucze, ale nic nie ma. Niestety.
Jeszcze gdzie to było? Dobra, nieważne.
Wychodzimy.
Tak, chodzimy.
Do wyjścia. To już wszystko, co? Chyba udało nam się tutaj mniej więcej zahaczyć tej restauracji.
No. Czemu tam by przejść?
Tu?
Też można.
O, nawet pewnie tędy będzie.
Tu jest to głównie tak.
No, to już byliśmy.
Jest to zakończonko.
Tak.
Dobra, moi drodzy, tak, tak więc kończymy dla Was eksplorację tego miejsca. Piszcie do nas komentarze, łapkę w górę, nasz kanał subskrybujcie. Trzymajcie się, cześć!
Cześć, ja subskrybuję i
A ja.
Siema.